Rózia, dzisiaj ważna jest misja. Musimy zdobyć ten ostatni pociąg, który jest na samym końcu mapy. Rozumiesz?
Rozumiem.
Dobra, no to musimy to zrobić, to jest cel dzisiejszego odcinka. Witamy w The Backdoors, czyli nowy update'ik, który jest tak.
Zaczęło się!
A jeszcze inna ciekawostka, czyli musimy sto monet zbierać. To jak robimy? Ja zbieram, żebym miał sto monet?
A ile masz monet?
No zero.
A ja mam dwie, a ja mam dwieście czternaście.
<laughs> Co?
No.
Ty masz dwieście czternaście monet?
No?
Nie, to jest złote?
No, no chyba.
No nie, nie, dobra, ta nie kuma, dobra, robimy to. <laughs> Musimy zdobyć ostatni ten słoiczek, który jest w ostatnich drzwiach.
Dobra, to robimy to.
I ja muszę zbierać teraz złoto, żeby to kupić, rozumiesz? sto monet, sto monet. Raz mrygnęło, to spokojnie.
Uhuhu.
Dobra, ja będę otwierać wszystko, ale musimy zrobić też...
A ja... Ale ja też chcę zobaczyć.
Co zobaczyć? No to zobaczysz u mnie.
Ej, ogólnie jak będzie meg-, mega ciemność, to to wypij, nie?
Dobra, dobra. Albo monitor wyżej. Kurczę, ej, nie ma żadnego złota. Co jest w ogóle nie tak tutaj?
No bo celowo.
Dobra, mam dziesięć monet dopiero. Oj, piętnaście.
O, m-, dwa razy.
Dwa razy czy raz?
Chowamy się. Chowamy się!
Dobra. Chowamy się, dobra, jest okej. I wajchę trzeba szukać, pamiętaj o tym, żeby nie zapomnieć o wajchę.
No to klikaj wajchę, jak ją zobaczysz.
O, jest wajcha.
Jest! Pociągnę ją.
Ja już wezmę, ja już wezmę, przecież ja jestem przed tobą, no co ty?
Jak, jak ja cię widziałam za tobą.
Nie.
Za mną.
Dobra, teraz ja trochę sobie rozświetlę.
U.
Tutaj pobiegam, minus czterdzieści cztery, tak, to jest to.
No. Jest, dobrze. Widzisz, jak rozświetla?
Ta, ale nie aż tak dużo.
Aj, dobra. Maciek, tu są szafki, szukaj monet.
Dobra, nic nie ma, nic nie ma.
Tutaj są drzwi.
Ta.
Wajcha!
Dobra, pociągnij za wajchę. Już mam dwadzieścia pięć monet.
Dobra.
Trzeba tylko setkę zebrać, nie?
Uuu.
Kluczyk, otwieraj.
Dobra.
Dobra, mamy to.
Patrz, ile szuflad.
Ta, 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 ta. Może uda się uzbierać wtedy, nie? Dobra, idź dalej, idź dalej, bo też musisz szukać wajchę. Podzielimy zadania.
A, mruga, mruga, bardzo mruga.
Leci, leci, leci.
Dobra.
Chowam się, dobra.
Tak.
sześćdziesiąt monet, to na spokojnie uda się pewnie zrobić.
Uuu, uuu.
Wow! Jak na mnie poluje, się patrzy długo.
Uuu.
Co jest?
Dobra. Wychodzimy. Chodź, musimy wajchę znaleźć.
Tak, wajchę szukaj. Szukaj wajchę.
Ciąg za wajchę!
Tak, musisz szukać wajchy. Szybciutko, szybciutko.
Maciek, tu jest ciemno.
Uuu, tutaj nic, tutaj nic. Dobrze poszłaś?
Tu jest wajcha! Tak, wajcha.
To ciągnij, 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 ciągnij.
Ciągnę. Tu masz szufladę, chodź. Bierz, bierz ją.
Dobra, mamy to. Dawaj, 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 bo to trzeba szybciutko robić, bo mam minutę dwadzieścia. Wiesz, to nie jest takie proste. Bo niby ja muszę zbierać hajs, ale jeszcze dodatkowo trzeba...
No ja wiem.
Oj, daj pęka wszystko.
Myślisz, że musimy się schować? Maciek, chowamy się!
Ta, teraz, teraz, teraz tak. Leci, dobra, chowam się.
Uuu, widziałam, jak się schowałeś.
Mamy minutę, minutę chyba będzie teraz tylko, jak oni tak raszują nas tutaj.
E, chyba tak. Ła, ale dobra, idźcie już.
Wolo już się sfokusował na nas, co jest?
Wychodzimy, wychodzimy, dobra. Minuta, Maciek.
Minuta?
Tak.
Oj, wiesz co jest najlepsze, że ani razu cienia nie widzieliśmy w ogóle, nie?
No ja też, no właśnie, właśnie to jest dziwne.
siedemdziesiąt mam.
Chodź po czterdzieści sekund.
No szukaj, szukaj, to otwieraj sobie spokojnie, nie?
O, jest, jest wajcha, jest wajcha, dobrze.
Dobra. Dawaj, dawaj, ciągnij, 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 ciągnij.
Tu są drzwi, chodź.
Dobra. Lecimy. Dobrze.
O, dużo, dużo, dużo tych szafek. O, o. Maciek mruga. Biorę ostatnią, bo leci.
Dobra, a nie musiałem tego brać. Kurczę, szkoda. Dobra, wykorzystałem jedną potionkę.
Oj, oj, oj.
Ale...
Światło, światło zabrałeś?
No. Dobra.
Dobra.
Teraz trzeba chyba szybkość.
Chodź, chodź.
Masz?
Tak, tu są drzwi, chodź, chodź.
Znalazłaś, okej? A wajchę?
No wajchy na razie nie ma, biegnę. A! Cień!
O, cień! Jeju, ale się wystraszyłem.
<laughs> Ja też.
Ja cię... <laughs> No nie, ale wajchę trzeba znaleźć, bo będzie nas gonić zaraz ten no timer.
<laughs> No szukam, idę po schodach do góry. Tu są jakieś schody, Maciek.
pięćdziesiąt sekund, pięćdziesiąt sekund, to mało sekund.
Bie... Biegnij po schodach!
Biegnę, pierwszy raz schody są, co jest, ile pięter?
No właśnie, od ile tu ich jest, Maciek?
Masakra.
Ja cię... I nie ma wajchy!
Rózia, musimy znaleźć wajchę, musi być wajcha teraz tutaj.
Szybko na dół, bo na bank gdzieś cień jest tam, widzę jego nogi.
Wiem, ale Rózia, musimy znaleźć cień, bo coraz bliżej timer się kończy.
Wajchę, nie cień!
No wiem.
dwadzieścia sekund!
O nie.
Leci coś!
Chowam się, nie, my nie damy rady, ja mam sto pięć mo...
No nie no!
Ej, nie, nie, nie.
No nie no, co to ma być? Leć! Leć, no szybko! Maciek, tu nie było żadnej wajchy!
Leci timer, leci timer, leci timer pewnie.
Nie! Wakum!
O nie. O nie, leci timer, leci timer, leci timer.
Odkurzacz mnie wciągnął.
Dawaj wajchę!
Nie mam wajchy! Ja...
Przeżyłem, przeżyłem, wajchę pociągnąłem, jest!
Ej, ja zrobię sobie revive'a.
Tak, rób revive'a.
Dobra, bo mnie wziął w ten, odkurzacz wciągnął, wakum.
Tak. Kurczę, leci cień już.
O nie!
Znaczy ten leci. Chowaj się.
A!
Dasz radę?
Tak!
Dobra.
Ale revive.
Powiem ci tak, jak timer się skończył, to można pociągnąć i tak za wajchę jeszcze, jak znajdziesz.
No? Tak?
To teraz misja znaleźć tylko wajchę, bo mam sto pięć monet. Tak jest.
Ej, tu jest potka. Potka.
Szukaj, szukaj ten. Wajchy.
Dobra, mam wajchę i zostało dwadzieścia sekund.
Dobra.
Rózia, dawaj, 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 speedrun.
Biegnę za tobą, jestem.
Minus dwadzieścia jeden, musimy to zrobić, damy radę.
Dobra.
O, ile tu jest pomieszczeń. I ty weź le- prawo.
Tu są drzwi, chodź.
Dobra, dobra. A wajcha? Bo to jest też ważne.
Na razie nie widzę jej na razie. Tu są drzwi, chodź.
Widzisz? Dobra. Minutka.
Dwa razy mrugało.
Dwie.
Chowaj się.
Ja czekam chwilę, niech on przeleci. Dobra, i teraz.
Ja się schowałam od razu.
Ja się stresuję, bo zostało nam naprawdę mało do zrobienia.
No wiem, damy radę. Dobra, lecimy.
Okej, okej. czterdzieści pięć sekund.
O. Ha!
Cień, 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 cień. czterdzieści pięć sekund, tylko wiem.
Ja się go boję. Rozglądaj się. O, jest wajcha!
<laughs> Jest, dobra. Jest w super leśnym miejscu.
Dobra.
I tutaj chodź, Rózia, Rózia za mną.
Idę, idę, Maciek, ale powiem ci, bardzo się stresuję.
Minus siedemnaście. Minus szesnaście, dobra. Minus szesnaście. Ja lecę na wprost.
piętnaście tu jest, piętnaście tu jest.
Dobra, leci, leci.
Mrugało dwa razy.
Ała, ała, ała.
Chowaj się.
Chowam się, dobra.
No.
Oj, no leć! Czemu się zgliczował gdzieś na lewo?
Ej, ej, cień był.
Wiem, cień też był i nas zaatakował. Lećcie, bo musimy wajchę pociągnąć.
Wow, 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 wow. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Oj, cień był. Nie.
Tutaj czternastka jest.
Dobra.
Ale ciemno.
Dawaj, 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 lecę za tobą.
Ciemno.
W lewo poleciałem, jak coś.
Tutaj jest trzynaście.
Dobrze, no ale dobrze polecieliśmy. Dobra, teraz wajchę tylko trzeba znaleźć.
Nie ma.
Proszę. Wiem, szukaj, szukaj, szukaj. Tu nie. dwanaście. Jest wajcha, dobra.
Leci! Leci!
Chowaj się. Schowałaś się?
Tak.
Dobra, ja też.
Wow.
Co jest z nim nie tak?
To ej, no idź już sobie.
Czemu on tak dziwnie lata? Halo, co jest?
Czy on je... Ej, on jeszcze leci, czy co? Dobra, nie ma go.
Dobra, już, już, już wajchę pociągnąłem. Minus dziesięć poziomów, dziesięć poziomów jeszcze Rózia.
Dobrze. Biegnę za tobą, jestem za tobą cały czas.
O, ja cię kręcę, ja... O, cię! Trzeba uważać.
Co? No nie.
Szedołek był. Dawaj, Rózia, Rózia.
Mruga! Chowaj się!
Dobrze. I musimy pobiec. Minus osiem, jeszcze mam sto pięć monet, damy radę.
Ej, ja mam pięćdziesiąt pięć.
No, ale ja będę miał potiona, to spoko będzie, nie? Bo przetestujemy go, co on robi.
No.
Tajemniczy itemos.
Dobra. Dobra. U, u.
W prawo.
Biegnę. Wajchy nie było za nami?
Właśnie nie, dobra, ja nie wiem, gdzie mamy biec. Tutaj, Rózia, tutaj.
Dobra.
I szybciutko teraz, kurczę, wajchę trzeba znaleźć, Rózia.
Wajcha, wajcha.
Minus pięć. Rózia, ja nie widzę wajchy, ja nie widzę wajchy, a jest minus cztery.
Wajcha. Dobra, damy radę. Leci!
Nie ma wajchy, Rózia.
Leci! Chowaj się!
Chowam się, ale wajcha zaraz będzie potrzebna, bo już czuję ten oddech.
Oddech śmierci?
Tak.
<laughs>
Nie, ty się śmiejesz, ale zaraz naprawdę będzie czerwony ekran. Bo coraz bardziej ekran robi się ten, ten dźwięk.
Ja wiem.
Minus jeden, mam wajchę!
No!
Ostatnia sekunda została, Rózia, i będziemy mieli item teraz!
Jest!
Uwaga, odsuń się, Rózia, odsuń się, odsuń się.
Chyba ty. Ej, ja też mam item! No.
Dobra, trzeba go wziąć, Rózia, teraz. Za sto, mam sto pięć, mogę go wziąć, mam potion, zobacz!
Bierz go. Patrz, ja też!
No, testujemy, co robi.
Tak, na trzy.
A ty masz tego dużego?
No nie wiem, twój też jest duży.
A ty masz tego dużego potiona. Cię było stać, no!
No tego stąd. No, udało mi się.
Ej, to poczekaj, to sprawdzamy równocześnie?
No. Tak, na trzy, trzy i ry.
Dobra. T, cztery. Robię łyku łyku. Wow! A on szybko biega po prostu.
Wow!
Ciekawe, ile teraz będę mógł biegać.
Ale,
Czas leci?
ale jak on świeci!
Pie- piętnaście sekund w ogóle. Co się stanie, jak zostaniemy tutaj?
Nie wiem.
Ja też nie wiem, ale łyknęliśmy ten nowy... Ej, nie idziemy tam chyba, co? Czy idziemy?
Nie, no idziemy, chodź.
Czy pocze- poczekaj, poczekajmy na to, jak będzie leciał. Jak w ostatniej chwili będzie na nas leciał, to wtedy wbiegamy w drzwi, bo czas się nam kończy.
A ja się boję.
Dobra.
A leci!
Stop, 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 poczekaj, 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 ja czekam, ja czekam, ja czekam, ja czekam.
Nie, ja wchodzę, ja wchodzę, ja wchodzę!
What?
O, ja uciekłam.
Co się stało?
Ja uciekłam.
A bo ty uciekłaś, mieliśmy w ostatniej chwili to zrobić.
Nie, ja się bardzo bałam.
Nie, mieliśmy to naprawdę w ostatniej chwili zrobić.
Ej, ej, on mnie teraz dopadł, widziałeś to?
Ej, niby nas dopadł.
No właśnie.
Ale za szybko to zrobiłaś, bo chcieliśmy myczek zrobić taki, wiesz, że już miał lecieć, wiesz, budować tutaj napięcie.
A wiesz, że te drzwi, no właśnie ja budowałam napięcie, wiesz, jak te długo drzwi się otwierały?
No dobra, to już miałeś przetestowane ile, ale my zginęliśmy teoretycznie, bo słyszałem.
No te, no właśnie, nie wiem, bo ja widziałam, jak mi na końcu dopadł.
No mnie też, właśnie widziałem nasze te cienie, nie?
Mimo, mimo iż otworzyłam drzwi.
Tak, ale udało nam się zdobyć itemos. Trochę skopaliśmy jedną sprawę, bo do wyrwy mogłem odstawić ten itemek.
Ui!
<laughs>
Ty, w sumie racja, po co ja go piłam? Posłuchałam się ciebie.
No, bo on jest unikalny, ale dobra, kiedyś to się powtórzy i się weźmie, zamienię świeczkę na tamten itemek, ale co? <laughs> Udało nam się za pierwszym razem, chociaż wątpiłem w nas.
Eee!
No to macie tutorial, jak to przejść łatwiutko i jest subcio i trzymajcie się do następnych odcinków, a w ogóle dzisiaj widziałem o siedemnastej, tak, czy o osiemnastej, nowy trailer z Doorsów Floor dwa oficjalnie, na oficjalnej stronie widziałem, nie?
Ej, no. Uuu. No.
Więc musimy to śledzić, tak.
Piętro drugie, u.
I mam nadzieję, że będą nowe dorsiki, bo Floor dwa tam już było napisane, nie?
Tak było, ja też widziałam, no.
Dobra, i trzymajcie się, pamiętajcie jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, wysyłajcie do swoich znajomych, bo nowe Doorsy wychodzą w końcu.
Tak!
I do następnych ciekawych odcinków, pa! Pa!
Bo...